Witam Was, kochani, na kanale Na Bieżąco i zapraszam na ostatni odcinek newsów w tym roku. Porozmawiamy sobie dzisiaj o dwóch odcinkach, które zostały wyemitowane na kanale Goatsów, w których głównym bohaterem był Robert Pasut. Jeśli chodzi o Roberta Pasuta, to raczej nie muszę nikomu go przedstawiać, ponieważ w polskim internecie działa już od kilkunastu lat, więc wydaje mi się, że większość z Was go kojarzy. A jeśli chodzi o wspomniany wcześniej kanał, wywołuje on w sieci dużo kontrowersji. Chodzi tutaj głównie o ich programy randkowe, które, nie bójmy się tego powiedzieć, upodlają kobiety. Chociaż muszę przyznać, że zauważyłam, że do tego programu zgłaszają się głównie kobiety, dziewczyny, które zrobią wszystko dla atencji, żeby dostać trochę sławy, zdobyć kilka lajków dodatkowych na Instagramie. I czasami jeszcze się zastanawiam, do czego są jeszcze zdolne, żeby się wyróżnić wśród innych. Oczywiście też są jednostki, które zachowują się przyzwoicie, że tak powiem w cudzysłowie, ale oczywiście jest im poświęcane bardzo mało czasu, są wycinane do minimum, jak się tylko najbardziej da, a najwięcej czasu poświęcane jest właśnie tym dziewczynom, które dużo pokazują, dużo mówią, są bardziej odważne, które są gotowe na więcej wyzwań. Z ponadgodzinnego materiału wycięłam dla Was kilka scen, żebyście zobaczyli dokładnie, o co mi chodzi. Także przygotujcie się na kilka minut żenady i cringe'u. Mam nadzieję, że te sceny pokażą Wam, jak się nie zachowywać.
Ja tutaj taką małą.
Że mam tak leżeć z nogami zgiętymi i tak.
Tak.
No nie.
Jak foczka, dawaj no.
A ja mam taki głos jeszcze wydać? No nie.
No dawaj no. To pełne emocji, bo ty mnie będziesz bić, ja ci będę oddawał. Boże, jakie ty... Nie wskakuj jeszcze, stop!
Chcesz mnie pooglądać?
Tak, chcę cię pooglądać.
Lubicie tatuaże, czy nie, jak jest tak dużo?
Jak nie jest przy sztangie, to lubię, ale to ona ma dobrze jeszcze.
Obróć się. Chodź tutaj.
Ała, dobra, to nie boli.
Boli? Teraz trzeba ten wosk zdjąć z ciebie trochę. Mówiłem, nie przychodź tutaj.
Żałuję.
Żałuję, że przyszłaś? To bardzo dobrze. Ale powiem ci, Sabinka, przepięknie wyglądasz w tym kostiumie.
Prawda?
Mhm. Możemy tylko ci zamoczyć buzię, żebyś nie zgłosić się bez makijażu raz, czy nie? Co, ci wsadzić banana?
Całego nie.
Całe. Słuchaj, a cały by się zmieścił?
No nie, nie wiem, nie wiem, nie testujmy teraz.
Nie wiesz?
Już co, nie, nie testujmy może teraz.
Nie testowałaś nigdy?
Nie powiem ci.
No dobra, ale tak na twoją wiedzę, nie? To ile banana byś zmieściła? Tyle byś zmieściła, tyle?
Może tyle.
To dobrze, to nie jest źle.
Ale nie zaprezentuję, tak żeby się nie obrazić.
Nie, no, nie chcę tego, tylko chcę, żebyś ugryzła sobie.
<laughs> Ale oddaj mi go. Oddaj mi go, ja go zjem.
No masz.
Czyli obciągnij tę skórkę, ona może w ogóle, żeby obciągnęła tę skórkę do końca.
Obciągnij tę skórkę do końca, proszę.
Teraz ona wkłada jedną końcówkę do buzi, ty drugą, no i spotykacie się.
Ja jedną, ty drugą i jemy aż...
Naraz.
Tak.
No dobra.
O, zgodziła się, fajnie.
No i czuć węglowodany, bananka, nie?
Poczułaś coś? Poczułaś energię? Pocałuj mnie.
Idzie na to.
Pocałuj mnie, jakby jutro nie było.
Bokiem, bo nie widać nic, przesuńcie się trochę, przesuńcie się.
Ale.
Sabina, dobra, sprawa jest taka. Jesteś ty, ale jesteście jedna dziewczyna. I czy dałoby radę, żebym ja z wami dwiema po prostu był?
Twoja mama?
Nie, ta brunetka taka. No bo ty jesteś stara, ty jesteś 10 na 10, umówmy się, nie? Ale widziałaś tamtą, ona też jest 10.
Widziałam.
Widziałaś ją, wiesz?
Ale wiesz...
Ale ty nawet wiesz, o którą mi chodzi, nie?
Wiem.
No to pytanie, czemu nie byśmy na przykład we trójkę, nie? Bo to jest
A jej się pytałeś?
No nie, jeszcze nie, to prawda. A jak ona by się zgodziła?
Zgadzam się.
A podobała ci się? Całowała się na przykład?
Tak, tak, zajebista, no.
Zajebista była, co? No super.
Nie, ten content jest plus 18 i to kurwa jest...
Weź normalnie i tak mega dużo kiwi do buzi.
Nie ma kiwi! No. Przepraszam, jeszcze banankę.
O! On tak przyłożył jeszcze.
Ej, ale to było mega hot, co zrobiłaś.
Dla mnie to mogą usunąć nawet z Instagrama.
No.
Ale to aż tak?
Tak, tak.
Teraz nie przełkniesz tego.
Porance.
Po porance połknąć.
Dobra.
Ej, całowaliście się kiedyś z taką ilością dziewczyn jednego dnia?
Kurwa, w swoim życiu się nie całowałem z taką ilością dziewczyn.
Julcia, coś ty na siebie założyła, kotku! Nie chcesz się kąpać?
Na początku nie.
Dlaczego?
No ale no to usiądźmy, porozmawiamy.
Julcia, ty jesteś taka piękna, masz takie idealne ciało. Czemu ty nie chcesz się w kostiumie kąpielowym pokazać? Te wszystkie kaszaloty występowały w kostiumie.
A to też jest w sumie dobre, jak laski, które się z nim przelizały, teraz słyszą, że on gada, że są kaszalotami, nie?
A i tak się przeliżą drugi raz.
Tak? Myślisz?
No.
Wy oglądacie w ogóle to, co było wcześniej? Te piękne dziewczyny, które były wcześniej, występowały w kostiumach kąpielowych. Czemu ty nie chcesz?
Ją trochę do ściany, nie? I jeszcze raz jej spójrz w oczy i daj jeszcze buziaka takiego fajnego.
Ale męczymy chłopa.
Pewna. Imperium Rzymskie. Że odpadasz przed wejściem.
Na początku mnie wyeliminował przed bramą, jak mnie zobaczył. Nie spodziewałam się tego. Okazało się, że to nie chodziło o mój wygląd, tylko o to, że dla niego jestem za stara. Wiem, dlatego chciałam się ustosunkować do tego, bo może jeżeli nie jestem
<laughs> To się nie ma do czego ustosunkowywać.
Twoich preferencji.
Boże, wreszcie coś jakieś...
Cześć, Liwia jestem.
Ta jest bardzo ładna.
Tak?
Tak, mi się podoba. I pytałem, czy jest odważna, powiedziała, że tak, bo chcę tutaj taką zwyrolską scenę.
Reżyser Wardęga poszedł na moment i się okazuje, że za chwilę będzie zwyrolska scena, zobacz.
Twarz z daleka myślałem, że lepsza, ale w nocy, jakbyśmy się tylko spotykali, co?
No, wiesz co?
Mogę poprosić to, o to moje akcesorium, to moje? Poczekajcie chwilę. Powiedziałbym, że przechodzisz, ale się musisz jeszcze postarać trochę.
Okej.
Ale...
Ej, czy ona może się położyć na tej
Tęskniłaś, myszko, za mną? Dlaczego tak na mnie patrzysz?
Powiedziałem, żebyś nie przychodziła.
Jej bardzo bije serce, to możesz posłuchać, przyłożyć ucho do biustu.
Mogę posłuchać, jak ci bije serce?
Możesz, bardzo bije i mi się ręce trzęsą od 2 godzin. Słyszysz?
Sabina, powiedziałaś, że prędzej się prześpisz bezdomnym, niż przyjdziesz do Goat do mnie. I co?
Nie!
Jak mu się podobało?
Kurwa!
Wysoka.
Zacząłeś.
Żeby przejść dalej, musisz zaszczekać.
Dobra.
Ale na czworakach. Jak pies.
Fajne.
O, to w ogóle tak dużo lepiej wygląda w tej perspektywie. Jakoś, nie wiem, ładniejsza jesteś i jakoś tak...
Dobra, ale nie.
Kociek, kotek.
No, co to, no tak?
No.
Fajna.
Co ty
No po...
Jeszcze.
Przeszło?
Taki dłuższy buziak.
Ja...
Yeah!
Ale to nie było tak prosto.
Co się dzieje?
Ja cię zapię za dupę, dobra?
O jak... Teraz ją na klatę musisz wycisnąć.
Jak na klatę, panowie?
No nie.
Ej, to nam wyszło!
Co to było w ogóle?
Nie połamałem cię? Nic się nie stało złego?
Co popchnąć? Nie, nie pchaj mnie.
Tak. Jakbyś jechał na Harley'u. To jest wyrok.
To jest chore gówno, koniec tego.
Hej, jestem Julia.
Mogłabyś powiedzieć następnej dziewczynie, żeby wchodziła?
Nie, nie mogę.
Nie, no bo wiesz co, my chcemy skończyć odcinek i ty tutaj rozumiem... W sensie, powiedz następnej dziewczynie, że jestem gotowy na następną dziewczynę już, dobra? Na randki.
Co, już mam sobie iść, tak? A ja miałam do ciebie takie pytanie, no ale dobra, tak chcesz zrobić?
No jak? Tak.
Zapytaj, czy zgadza się, żeby...
Błaga.
No dobrze.
Bardzo proszę.
O, błagam.
Błagam.
Powiedz, błagam, tatusiu, chcę przejść dalej.
Błagam, tatusiu, chcę przejść dalej.
I zrobię wszystko. A mogę się złapać za pupę?
I co, i przybliży mnie to do celu?
Nie, dobra, nie bądźmy z wyrolami. Dobrze, przechodzisz.
Dzięki.
No teraz mi dygnął, panowie, jak chcecie wiedzieć.
Wyobrażam sobie Roberta jako partnera na stałe.
Czy może mi ktoś wytłumaczyć, co w tym jest takiego fajnego? I o co tu chodzi? Czy to jest prosta instrukcja dla młodych dziewczyn, jak stać się sławną? Trzeba chodzić na czterech, szczekać, miauczeć, udawać fokę, dać się oblewać gorącym woskiem? Co jeszcze trzeba zrobić, żeby być sławnym? Ja oczywiście domyślam się, że to ma być swego rodzaju rozrywka, ale wzorce, które są pokazywane w tych filmach, są niedopuszczalne. Czemu dziewczyna, która napisała wiersz, odpadła, a inna, która na czworakach szczekała i miauczała, przeszła? Albo która klęczała i wręcz błagała, żeby przejść dalej. Oczywiście te kilka scen, które wycięłam, to jest maleńki procent z tego, co tam było. Jeśli chcecie zobaczyć odcinki w całości, to linki macie w pierwszym komentarzu pod filmem. Jak obejrzycie, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Chętnie z wami na ten temat podyskutuję. A teraz pomału przechodzę do końca. Kochani, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, dajcie łapeczkę w górę i koniecznie komentarz. Ponieważ wielu z Was ogląda mnie bez subskrybowania. Was to nic nie kosztuje, a ja mam ogromną radochę z każdej subskrypcji. I jak będę wrzucać ten film, to będzie 31 grudnia, czyli Sylwester. Dlatego też, kochani, chciałabym Wam życzyć dużo radości, miłości i pomyślności, żeby ten następny rok był lepszy od tego poprzedniego. No i oczywiście, kochani, szanujmy się, siebie i innych. Do zobaczenia.